Jak powiedzieć po hiszpańsku, że jestem wkurzony, ale nie tak grzecznie jak estoy irritado, estoy fastidiado, estoy frustrado, tylko właśnie bardziej kolokwialnie, że jestem wkurzony, ale być może bez przeklinania, żeby nikogo nie obrazić. Jeśli nie wiecie, jak to powiedzieć po hiszpańsku, to ten odcinek jest właśnie dla was. Ale nie martwcie się, jak powiedzieć, że jestem wkurzony w nieco mocniejszy sposób, też się dowiemy. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Jeśli ktoś do nas powie estoy muy cabreado, estoy muy cabreado, to czy będzie to miało coś wspólnego z kozą, bo przecież la cabra to koza? Otóż nie. Estar cabreado to właśnie to słowo, ta ekspresjon, to wyrażenie, którego potrzebujemy w tym odcinku, żeby powiedzieć właśnie, że jesteśmy wkurzeni. I w tym odcinku zajmiemy się głównie tą właśnie ekspresją. Ułożymy sobie różne przykłady właśnie z estar cabreado. Odwiedzajcie również mojego Instagrama i Facebooka, linki znajdziecie pod spodem w opisie, a my już zaraz zaczynamy. Zapraszam. Jeśli powiemy na przykład Marisa está muy cabreada porque su novio ha llegado tarde. Marisa está muy cabreada porque su novio ha llegado tarde. Co to znaczy? To znaczy, że Marisa jest bardzo wkurzona, bo jej chłopak się spóźnił, bo jej chłopak przyjechał, przybył, dotarł na jakieś umówione miejsce za późno. Tak można właśnie zrozumieć to está muy cabreada. I jest to ekspresjon, jest to wyrażenie bardzo często używane w mówionym czy wpisanym na czacie hiszpańskim, w kolokwialnym, codziennym hiszpańskim, więc musicie tę ekspresjon koniecznie znać. Kolejny przykład. Tomás está muy cabreado porque no quieres decirle la verdad. Tomás está muy cabreado porque no quieres decirle la verdad. Czyli Tomasz jest bardzo wkurzony, bo nie chcesz powiedzieć mu prawdy. Kolejny przykład z está cabreado w czasie teraźniejszym, a za chwilę zobaczymy, jak to działa w innych czasach i w innych trybach. Kolejny przykład. Aunque estés cabreado, tienes que hacerlo. Aunque estés cabreado, tienes que hacerlo, czyli nawet jeśli jesteś wkurzony, nieważne czy jesteś wkurzony czy nie, musisz to zrobić. Tutaj mamy estar cabreado w subjuntivo, dlatego że mamy oración concesiva, zdanie typu przyzwalającego z aunque. Jeśli nie wiecie, dlaczego tutaj akurat jest subjuntivo, to możecie to bardziej profundizować w moim kursie o aunque i o oraciones concesivas właśnie. W każdym razie w wielkim skrócie mogę powiedzieć na teraz, że tutaj mówimy o tym, że to nie jest ważne, czy jesteś wkurzony, czy nie, czy to cię wkurza, czy nie, to i tak musisz to zrobić. Więc tak to mniej więcej działa i tym właśnie, że używamy tutaj po aunque subjuntivo, a nie indicativo, możemy zaznaczyć, że właśnie to nie jest ważne. Tak to by działało i mamy tutaj kolejny przykład z estar cabreado.
Kolejna sytuacja. Ayer despidieron a Juan. Ayer despidieron a Juan, czyli wczoraj zwolnili Juana. Ah, por eso estaba tan cabreado. Ah, por eso estaba tan cabreado, czyli wczoraj zwolnili Juana, a to dlatego był taki wkurzony. I tutaj widzimy, że mamy estar cabreado w przeszłości, zwolnili go, część punktowa, rzecz punktowa, a estaba cabreado jest to jako tło sytuacji przedstawione w tym zdaniu. Akurat oczywiście mogłoby być inaczej. I tak tu widzimy, zaraz ja będę bardzo cabreado, dlatego że zaczyna mocno padać. W każdym razie być może uda mi się dokończyć ten odcinek. Cały czas pada i pada coraz mocniej, ale w sumie nie ma na co estar cabreado, bo jest to tutaj na Wyspach Kanaryjskich bardzo przydatne, także kontynuuję odcinek i niczego się tutaj nie boimy, nie będziemy cabreados w żadnym scenariuszu, w żadnej sytuacji. Inny przykład. Si no estuvieran tan cabreados, los invitaría. Si no estuvieran tan cabreados, los invitaría, czyli gdyby nie byli tak wkurzeni, zaprosiłbym ich. Tutaj mamy oración condicional, czyli zdanie typu warunkowego. O takich zdaniach też mam osobny kurs. W każdym razie tutaj widzimy, że jak działa to bycie wkurzonym w różnych czasach, w różnych trybach i tak właśnie możemy tego używać. Jeśli chcecie właśnie wymienić to estar irritado, czy frustrado, czy fastidiado na coś bardziej kolokwialnego, estar cabreado jak najbardziej się przydaje. No dobra, a jak powiedzieć, że jestem wkurwiony? Czyli jak powiedzieć to trochę mocniej niż estoy cabreado, jak powiedzieć to mocniej niż jestem wkurzony. Moglibyśmy tutaj użyć ekspresjon estoy jodido. Oczywiście ekspresjon estoy jodido ma mnóstwo różnych innych znaczeń, jest dużo mocniejsze i jest wulgarne, jest już przekleństwem, nie takie jak estoy cabreado. W każdym razie, jeśli ktoś nam powie estoy jodido porque mañana tengo un examen muy difícil, estoy jodido porque mañana tengo un examen muy difícil, znaczy to, że może znaczyć, bo może znaczyć różne rzeczy, zależnie od tego, co nam dana osoba chce przekazać. Może znaczyć, że jestem wkurwiony, bo jutro mam bardzo trudny egzamin, ale być może nawet częściej, na pewno nawet częściej estoy jodido będzie znaczyło, że mam przejebane po prostu, że jestem w dupie, dlatego że jutro mam trudny egzamin. Ale jeśli chcemy wymienić to estoy cabreado, możemy też wyrazić naszą frustrację właśnie w ten sposób, estoy jodido. W każdym razie oczywiście zależy to, jak mówię, od kontekstu i od tego, co dana osoba chce nam przekazać, ale też Estoy jodido może znaczyć mniej więcej to samo, co estoy cabreado w niektórych sytuacjach. Zapamiętajcie jednak, że może znaczyć wiele różnych innych rzeczy. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym w tych kolokwialnych odcinkach poruszał również takie mniej grzeczne opcje, dlatego że tak samo jak i nasze przekleństwa mogą mieć one bardzo różne znaczenia i mogą być używane w różnych kontekstach. Jeśli zaś interesują Was same przekleństwa hiszpańskie, no to oczywiście już mam o tym odcinek, jeden z tych najstarszych, więc jeśli jeszcze go nie widzieliście, a przekleństwa nie są Wam obce, to polecam Wam jego obejrzenie. W każdym razie tak to wygląda, jeśli chcemy dodać trochę więcej pikanterii. No i tak to wygląda w języku hiszpańskim z powiedzeniem estar cabreado, z byciem wkurzonym. Tak to wygląda. Oczywiście istnieje też czasownik cabrear, czyli wkurzać kogoś, albo cabrearse, czyli wkurzać się. Jest to bardzo związane z tym oczywiście, że jesteśmy cabreados. Można też używać tego rzeczownikowo jako cabreo, czyli wkurzenie. To też istnieje, ale w tym odcinku, żeby był on krótki, tak jak te niedzielne zawsze bywają, to tutaj skończymy. Jeśli macie ochotę na rozwinięcie tego tematu, czy na tematy podobne, dajcie znać w komentarzach, tak jak mówiłem. Na sam koniec powiem Wam, gdzie nagrywam ten odcinek. Jak widzicie, już nie pada, także no estoy cabreado. W każdym razie jestem w Marinie Las Palmas. Tak to tutaj wygląda, że po tamtej stronie są yates, są jachty, a po tej drugiej stronie, bo jestem na takim muelle, na takim nabrzeżu, na takim molo, czy też na rompeolas, na falochronie. Po tamtej stronie jest port już bardziej industrialny, są też platformy wiertnicze i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie jestem w Las Palmas de Gran Canaria jak zwykle i stąd bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. Ja bardzo dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Was nie wkurzył, a że był dla Was przydatny. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi wspaniali patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału Hablo Español byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite.pl, link w opisie. Ponadto, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, polecam wam zasubskrybowanie kanału, żeby żaden nowy filmik wam nie uciekł, a jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.